Hej, czołem, witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer. A to jest już siódmy odcinek z gry LEGO Marvel's Avengers na 100%. No i cóż, w tym momencie może skończymy, a może i nie. Sokowie.
Face front. This looks like yet another perilous predicament.
Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ta postać to potrafi? Aha, myślałem, że nie, ale okej, widać, że tak. Dobra, potrzebujemy w takim razie Thora i Kapitana Amerykę. I jakieś combo <laughs> zrobimy nimi. Więc dobra, biorę Kapitan Ameryka, jest tutaj, wezmę sobie Avengers <laughs> nawet. Okej, sprawdźmy,
Uh-oh, this wasn't in the bulletin.
co takiego się stało. A stało się wiele rzeczy. Mamy Stana Lee gdzieś tutaj.
Thank you for saving your Generalissimo, Brigadiers.
Aha, tutaj.
Excelsior!
Okej. Czyli w dosyć łatwy sposób.
You got a mo to talk to Dynamo?
No banalny wręcz zdobyliśmy Stana Lee, tutaj mamy karmazynowe dynamo.
Look around you. Destruction everywhere. This is kind of thing that says to you, life too short. It's time Crimson Dynamo stop his endless struggle with the likes of Iron Man. And time for Cobalt Dynamo to start! Or Sunflower Dynamo. I haven't decided on color yet, but what I am decided on is time for change. And you can help. Find me cans with which to paint myself a new beginning!
Przemalować na nową drogę życia. Okej, po co mu tyle kolorów? No ale jak potrzebuję, to potrzebuję. W takim razie, dobra, lecimy szukać. Może zacznę od tego miejsca po prawej stronie, czyli gdzieś tutaj właśnie. Dobra, jest to niby gdzieś tutaj pod nami, albo nad nami, <laughs> albo gdziekolwiek indziej. Tylko pytanie brzmi właśnie gdzie, bo to niby tak szukać mi każą, ale to wcale takie właśnie banalne no nie jest. Ale myślę, że może zaraz tam coś się uda, może tutaj po prostu na górze. Nie no teraz, no niby jesteśmy w tym miejscu, ale z tym radarem nie jest tak super fajnie zrobione, ale no trzeba się nieco namęczyć, okej, niech tak będzie. Znaczy namęczyć, poszukać po prostu. No dobra, szukamy w takim razie tej farby. No jest ona gdzieś, o może tutaj, na tych stoiskach jakichś, bo w sumie to możliwe jest bardzo, a ja nie patrzę na to. Wezmę może przejadę obok, znaczy zjadę na prawo troszeczkę tym pojazdem, lecz niestety stało się to, co się stało. O, tu mogę coś zbudować. <clears throat> No to zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Mam jakiś pomnik i coś aktywowałem. Aha! Aha, czyli proszę bardzo. W takim razie jednak nie musiałem naciskać o tego przycisku, tylko po prostu... A nie, <laughs> okej, czyli tutaj mamy tak jakby krat się pozbyliśmy, a tutaj będzie jeszcze ten trzeci przycisk. Okej, okej, cofam, cofam, cofam. W takim razie dobra, okej, tutaj pokazuję. Tutaj pokazuję. Nie mogę nad tym spędzić masy, nie, też nie wiadomo ile czasu, bo trochę będzie szkoda, bym chciał zrobić jak najwięcej rzeczy, czyli mam na myśli skończyć Sokowie. A jak na razie no to się nie zapowiada, lecz tu mamy kosz na śmieci, a w tym koszu coś może jest.
Ale nie farba niestety. Ale może coś lepszego. <laughs> Być może. Więc zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Dobra. Pewnie tam będzie złoty klocek albo, a może ta farba, chociaż nie wiem, zobaczymy. Okej, zobaczmy sami i co mamy w środku. A w środku jest farba. Pięknie! Pięknie, w takim razie jednak farba. Więc mi pasuje, nie będę się gniewał. Może być, fajnie, farba zdobyta pierwsza, więc jeszcze tylko 3 i wykonamy jedną z takich jakby trudniejszych misji, bo no ona jest po prostu trudniejsza. Dobra. Tu mamy kolejny kub. A tu można wskoczyć! O ludzie. A ja nie wiedziałem. Okej, mam tu ogółem coś jeszcze do zrobienia, nie za bardzo widać. Dobra, <laughs> zostawiamy to w spokoju. Tutaj jest postać, to tego na razie też niezbyt wiem, jak zrobić, ale za chwilę się pewnie dowiem.
All right, time to make the best of a bad situation.
Tutaj coś... O, mamy farbę, proszę bardzo, jak tam malujesz sobie coś fajnego? No fajnie, ładnie, gratuluję, maluj dalej. To twoja droga życiowa, widać dobrze.
Woo-wee! Someone made a real mess of this place.
<laughs> Więc niech tak będzie. I cóż my tu jeszcze mamy, i cóż my tu jeszcze mamy? No nie wiem, co my tu jeszcze mamy, ale gdzieś to mamy. <laughs> Zobaczmy sami. Nie tutaj, może tutaj. Obstawiam, że tutaj na górze. A to, że ja tutaj nieco oszukam system. O, no i pięknie, no i pięknie. Okej. A nie mogę do góry? A, nie mogę, szkoda. Udało mi się, znaczy, to <laughs> zrobić, więc mogę lecieć, oddać misję dla karmazynowego Dynamo.
Lavender Dynamo.
I ciekawe, jakim będzie teraz Dynamo.
Spring Meadow Dynamo.
Sprawdźmy to sami.
Bubblegum Dynamo.
<laughs>
So many colors. I do not know where to begin. Perhaps I use all colors and become Rainbow Dynamo! For you see, after rain come rainbow.
Pasuje.
It is like beautiful poetry, yes? Here, take for your trouble.
Tutaj sobie pomyślał, ale co, nie przefarbował się? A, to lipa, myślałem, że coś się stanie. A okej, zdobyliśmy postać karmazynowego Dynamo. Nie jakiegoś kolorowego, tylko karmazynowego. W takim razie dobrze, tutaj mamy złoty klocek gdzieś tutaj znaczy się. Więc obstawiam, że może być w środku. Okej, sobie na to stanę. O, proszę, pięknie. Czy muszę naciskać guziki? No ja lubię naciskać guziki, to jest fajna sprawa. Tyle, że ten guzik prowadzi mnie tam, więc ty sobie tutaj stój, a ja sobie przejdę tutaj. O, proszę, taka praca zespołowa dwóch postaci, czyli okej. On stoi tam, to teraz ja biorę postać i <laughs> stanę sobie w to miejsce. Pięknie! I w ten oto sposób otworzyłem no tutaj bramę. Aha, muszę wziąć teraz Tony'ego Starka i naprawić nim tą maszynę, czy to jest komputer, no, czy, no jakiś włącznik, o, niech będzie. W takim razie dobra i zobaczmy, co my tutaj takiego będziemy mieli. <laughs> Za moment, aha, mamy hakowanie systemu, dobra. Nie wiem, tu nacisnę sobie, aj źle. Aha, tak, tak, tak. Halo? O, tutaj? No nie!
Czaję. <laughs> Pięknie. To jeszcze nie koniec. O ludzie. A, o koniec. <laughs> Jednak koniec. Dobrze, w takim razie złoty klocek za chwilę będzie nasz, tylko muszę tutaj, no sobie stanę tą postacią. Ojejku, ty jeszcze musiałeś utknąć. Ty to jesteś. No dobra. Za wiele to ja nie mogłem zrobić. Okej. Dobra, i bierzemy złoty klocek, więc mamy kolejny do kolekcji. W takim razie bardzo fajnie wezmę sobie, nie biorę Ironmana za długo, wolę wziąć jakiegoś, a na przykład, nie no, wezmę Visiona. <laughs> Niech będzie i lecimy <clears throat> przed siebie, znaczy się dalej. Dobra, może złote klocki szybko sobie zrobię, zdobędę. Aha, tutaj mamy, tu jest jeden. O tutaj, dokładnie w tym pomieszczeniu jest jeden. I tu jest gdzieś drugi nad nami albo pod nami, nie no, o tutaj, pewnie. W takim razie dobra, jak tu się zaczyna to nasze wejście? Tam jest złoty klocek. Tutaj potrzebuję wziąć Kapitana Amerykę na sam początek. Może jednak sobie zostawię postać latającą. Zmienię hokeja. Dobra. No i tak, pierwszy cel zrobiony i w tym oto właśnie sposobem nie ma, już przestało, o już prąd tam znaczy no, nie wieje, <laughs> nie ma prądu po prostu. <clears throat> Dokładnie. Czyli tutaj jest taka magia, że ja tego nie muszę robić, tylko tutaj chodzi o to, że ja muszę po prostu wziąć postać, która ma telekinezę, czyli to sobie zrobimy oczywiście na nowo, bo szkoda, bo i tak za dużo czasu już raczej straciłem, a jeszcze teraz postać szukam pół godziny, więc wiecie. Dobra, Scarlet Witch wzięta. Tutaj sobie zrobimy to jeszcze raz na szybko. Mogę tutaj ciebie zaczarować, gościu? Mogę. W takim razie elegancko. Ty sobie tam stój już, ja tu sobie włączę. Dobra. I lecimy na górę. 30 sekund to chyba dosyć sporo na takie coś, więc może nam się uda, może nie, zaraz się przekonamy. Jak na razie jest dobrze i teraz tutaj spaść. No i 30 sekund to jest nawet przy dużo, chyba że zaraz przegram. A. Czyli 30 sekund to jest w sam raz jednak. No co ja mam tutaj zrobić, no? Halo? No i przegrałem, świetnie, świetnie. No nie wiedziałem, czy jednak 30 sekund to nie jest za dużo, znaczy to jest w sumie za dużo, ale <laughs> dobra, skończę z tymi sekundami. Okej. Sprawdźmy to jeszcze raz. No jak ja mam tam... A nie mogę po prostu spaść nieco w prawo, tak? Tu jest dziura.
O! <laughs> Coś zniszczyłem przed chwilą. Halo? No nie rozumiem tego. No niby jestem tam, gdzie być mam, ale nic nie mogę zrobić. A chcę tego klocka zdobyć. Ile już mam tutaj ich ogółem? 5 aż. To będzie już ostatni. Ajać. Czy pewnie coś się jeszcze pewnie przegrywam przez to, bo jakoś dziurę nie wskoczę albo coś takiego. Chyba że jest jeszcze taki pomysł, że ja sobie jednak na bardziej tak na zewnątrz. O, to zniszczę, więc spróbuję w sumie. No bo nie wiem po prostu. No. No i lipa. Tracę czas, tracę dużo czasu na takim czymś. O, już odcinek trwa długo. No pewnie też tyle. <clears throat> Dobra, ostatnia próba, jak to mi nie idzie, jak to mi się nie uda, to idę dalej. To jakoś zrobię sobie po prostu później i już, chwilę pewnie. Okej, no nic innego tutaj zrobić nie mogę niż spaść w to miejsce. I co teraz? <clears throat> No mówię, wiedziałem, że to trzeba zrobić. Po prostu wiedziałem. <laughs> Ale coś mi nie wychodziło. <laughs> No właśnie. <clears throat> Dobra. Mniejsza, nie, to trudno się mówi, <laughs> idziemy dalej. Udało się, to się udało, więc fajnie. No i jeszcze mamy do zdobycia 4 postacie, więc już naprawdę niewiele. Jeden złoty klocek, który też wiemy gdzie jest, tylko nie wiem jak go jeszcze w tym momencie zdobyć, więc myślę, że niedługo się dowiem. O, dokładnie tak. Więc, a tutaj mamy to coś. Myślałem, że na górę mnie weźmie, ale jednak nie. Może w takim razie coś z tym mogę zrobić. No, kto, że nie kręć się. Dobra. I tak na samą górę. O. No i popatrzcie, udało mi się aktywować jedną stronę, więc już jest coś. Więc może tutaj tak bez żadnych trudności z drugiej strony będzie to samo. No nie, ale chyba dosyć podobne. A to jest to miejsce. Ale a jednak tak, to samo praktycznie. Więc dobra. No i w ten sposób mamy odblokowaną chyba postać, jeśli się nie mylę. Dokładnie tak, że ten postaci tam się pojawił, więc dobrze, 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 dobrze. Nawet bardzo dobrze. Okej, bierzemy Visiona i lecimy na górę. Kogoż my tutaj mamy? A, chwila, karmazynowe dynamo. On ma taką kozacką zbroję, więc no fajnie byłoby, jakby mógł chodzić przez te bagno. A może ja mogę to zamrozić? Jeszcze szybko sprawdzę sobie na dole. Ale powinna być postać, która ma taki wielki odkurzacz i wtedy może wszystko z nim robić. Ale on nie wiem, nie, no już nie ta postać. Ale nie wiem w sumie, czy jest taka.
No nic z tym nie zrobię. Dobra, nie ma co tracić czasu, lecimy szybko dalej. To jakoś się pomyśli już. W takim razie, okej, tutaj pod nami jest.
All right, time to make the best of a bad situation. My boss thought it would be a good idea to open another branch of our New York coffee shop here in Sokovia. Start a chain, you know? What are the chances of another disaster involving the Avengers happening here? Luckily, the coffee machine survived the disaster, because I imagine there are one or two people in town who could use a cup right about now. If you see any, send them over. It's the least we can do.
Okej. W takim razie, aha, muszę znaleźć trzy osoby po prostu, które są w stanie odbudować to miasto.
We lost everything in the...
<laughs> Powiedzmy.
There is a place with coffee? I must go there.
Lokal skału, dobra. Niech będzie. Mamy tutaj, a w sumie łatwa misja, bo muszę tylko ich znaleźć, a oni są, no w miarę, no ludzie są widoczni, no.
Office was decimated, but I can still complete what.
O, tu jest, chociaż ciebie niezbyt widziałem.
Hope I can remember what everyone ordered.
Szczerze mówiąc. Ale dobra, lecimy sobie dalej. O, tutaj jest fajnie, na górze jesteśmy. Dobra, pod nami chyba gdzieś, albo no gdzieś tu, o jest.
We are still alive. What has fallen can all... There is coffee? Then there is hope.
Jest kawa, jest nadzieja, rozumiem. I tok myślenia.
How's it going?
Dobra, w takim razie misja chyba ukończona.
I'm brewing up a fresh batch of Sokovian Relief coffee as we speak, so round up those poor undercaffeinated... Okay, everyone, who wants coffee? Don't worry, it's on the house. Just be sure to leave us a good review on our website. You know, once the internet is hooked back up and stuff.
Gargoyle. Ty jesteś fajny ziomek. <laughs> Może on będzie mógł chodzić po tym bagnie, szlamie czy czymkolwiek. Ile on kosztuje? Nie, niedużo. Dobra, spróbuję. No tak wygląda, że potrafi.
Ooh-wee. Someone made a real mess of this place.
Taki mały, duża głowa. Sprawdźmy. No pewnie nie, ale no, można spróbować. I nic. Dużo postaci tak jak Hulk. I co mi z tego Hulka, jak on nie potrafi nacisnąć tego guzika? A dinozaur umie? Nawet się nie zmieści. <laughs> Dobra. Lecimy dalej, już niewiele zostało. Okej. Tutaj mamy pod nami coś i to chodzi o to, że tu mam coś robić. Czekaj, tu są to jakieś takie odnośniki, nie widać. Więc tak, na dole mamy trzy guziki w te, no właśnie te. Znaczy nie tak jakby guziki, powiedzmy, co tamkolwiek to jest.
Więc fajnie byłoby, jakbym ja coś mógł z nimi zrobić. Tam chyba nic nie ma w środku, albo jest. Tu mam jakąś drabinę. Ta drabina zaprowadzi mnie na... O! Pięknie. Zawsze to już coś. A jednak, jest tam na dole coś. I to chyba ważnego może nawet. Dobra, sprawdźmy sobie. Jest skrzynia, tak? O, pięknie. Myślę, że jesteśmy na dobrym tropie. Nawet bardzo. I w ten oto sposób może uda się zdobyć właśnie tą postać, czy co to tam jest? No postać, raczej tak, postać. W takim razie dobra, lecimy, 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 lecimy. O, pięknie! W taki sposób. No i 8 na 8, dokładnie. <laughs> Tak, to można się bawić. Okej, no i mamy tutaj w ten oto właśnie sposób zdobytą postać Spitfire.
Whoa-wee.
Spitfire.
Someone made a real mess of this place.
Więc fajnie, jakiś jeszcze budowniczy.
Never fear, damage control is here.
Ten czas z grzybami. <laughs>
Gonna take us a while to get things back the way they were in old Sokovia, though. Especially at this rate. See, there's certain chunks of rubble I need to set my trusty drill Doris on. But I'll be an Ultron's uncle if I can get near him without some of those pesky robots showing up and chasing me off. How's about you step in as my bodyguard for a while?
Nie ma problemu. Nawet będziesz miał giga ochroniarza. A co się będziemy ograniczać jak można. Aha, mam tam jeszcze iść. No to jednak trochę... No w sumie szybko biega. <laughs> Dobra, lecimy, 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 bo jeszcze chciałbym zdobyć inne rzeczy. Jeśli się jakiekolwiek uda. Ale niezbyt wiem, co ja mam tutaj <laughs> zrobić. A to są jacyś goście, no to... Aha, tutaj cały czas ktoś do mnie przybywa. O, udało się. Pięknie. Czy mam jedną kubkę z głowy? W takim razie możemy iść dalej. Biec. O, to będę... A, myślałem, że tak przebiegnę przez ten samochód, ale jednak niezbyt się udało. <laughs> Musiałem go zniszczyć dopiero wtedy. Dobra. W takim razie tutaj są kolejni gdzieś.
Those robots! Try not to cause any more damage!
Ten damage control chyba też nie potrafi chodzić przez ten szlam. Mi się wydaje, że najlepiej, że powinna być jakaś postać, która ma taki jakby zbiornik. O, jak fajnie go zniszczyłem. To ma taki jakby zbiornik właśnie i do niego może to ten szlam pompować, tak powiem.
It's over already? Wow, must not making a mountain out of a molehill.
Czy całe trzy te grupki ich. Dużo. Ja tutaj będzie chyba bliżej jak na razie. <clears throat> Podejść. <clears throat> Tylko gdzie to jest? Tutaj, gdzie stoję. Dobra. No i nie, a to już ogólnie jest... Aha, czyli jeszcze tylko to. I tamten złoty klocek i zrobione na maksa. W takim razie by się przydało tutaj zrobić jeszcze to szybko. Mam jeszcze trochę czasu, tak dużo w sumie, ale bym chciał jak najszybciej oczywiście. Dobra, <clears throat> w takim razie zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda. A jak nie, no to nie. Okej, koniec czy nie? Jeszcze są dokładnie, okej. A nie, to jeszcze nie koniec. Koniec. Więc jeszcze dwie grupki i zostanie tylko ten złoty klocek.
Okay, Doris, you know what to do.
No mam nadzieję, że jakoś go zdobędę. A jak nie, no to trudno. <laughs> Coś będzie trzeba wykombinować innego. Nie wiem, za chwilę zobaczymy sami po prostu i tyle. Dobra, chodźcie szybko, szybko, szybko. Wow. Dobra. Już przeładuję. Nie atakuj tak, po co tracić czas? Ryczysz i wszyscy giną, tylko nie moi, bo moi mają dobre uszy. Tak. <laughs> No właśnie. Dobre uszy mają. <clears throat> Tak. Chodźcie, chodźcie do dinozaura diabelskiego, czerwonego, takiego wspaniałego. Dobra, a ciebie to zgryzę, ziomek. <laughs> Dokładnie, okej, ostatni. Mam nadzieję, że tak. Idę sobie. Okej, pięknie, ostatnia grupka została. I będziemy mieli misję wykonaną, no ale popatrzcie, co to za misja jest? Tyle dalej tego, że dajcie spokój, ale okej, jest, to jest, dobra, być też musi taka.
Robots incoming. Keep those metal menaces away from Doris.
Ale my sobie nie damy rady, jak sobie damy radę? No właśnie, więc dobrze. Tylko żeby to szybciej trwało, bo jeszcze chcę tam to coś zrobić, a jak nie zdobędę, to będę smutny, bo ileż można na jedną rzecz się męczyć. Dokładnie tak. Ale myślę, że nam się uda. <laughs> Zobaczymy. A może ja mogę jakoś Hulka wziąć i podnieść na przykład Kapitana Ameryka albo kogokolwiek innego.
Debris ain't Doris. Doris debris. There we go. Place looks as good as new. It's a total dump when it was new, right? <laughs> I kid. Only so much damage control can do, though. At least the people can go about rebuilding their lives without having to worry about giant chunks of rock in the way. That and all them robots you smashed up. That'll help.
Okej. Żołnierz po ekstremisie, gdzie ty jesteś? No podoba mi się jego kolor, więc może właśnie to on nam pomoże. 20 tysięcy, no nie, nie drogo. No popatrzcie, taki możliwy. Zobaczymy, zobaczymy. Czyżby nam to się udało? Pewnie nie, ale sprawdzić można. No jakim prawem? Jakim prawem? No dobra, biorę Hulka. I co mi to daje, że biorę Hulka?
Teraz zginę. <clears throat> No właśnie. Dobra, sprawdzam postacie szybko te na dole. Może one mają jakiś odkurzacz w sobie. To jest kapitan Iron Man jakiś. To jest... A, czy jeszcze może ich bronie trzeba jakoś patrzeć. To jest piąstka. Ciekawe, czy da się ustawić postać tą moją. Oj, <laughs> no dobra. Też nie. X-ray nie, moja A. Oni nie mają broni, a to lipa, myślałem, że ktoś tam coś ma. Ale niestety nie za bardzo. Moja E też nie. I moja F. No ten już coś ma, ale... To niestety nie to, ale popatrzcie, to już jest coś, to już jest coś lepszego. Dobra, jeszcze robię w takim razie jedną próbę z tym, no tutaj, z pojazdem. Może tym razem coś się uda. A tu jak biorę postać, to mogę sobie ją zmodyfikować? Nie, nie mogę sobie w tym miejscu jej zmodyfikować. W takim razie, no trudno. <clears throat> Czy tak mogę, no to poświęcić 2-3 minuty i byłoby najlepiej. Dobra, ogółem zablokowane. 5000 mogę kupić. No uliczny zamiatacz, no to jedynie mi pasuje tutaj, o jeszcze zginąłem. <laughs> No w takim razie co on zamiata? Spróbuję. I już. No widocznie nie to po prostu. Dobra, <clears throat> wiecie co? Na szybko lecimy w kosmos. Tylko nie mam pojęcia gdzie. No właśnie. Ale okej, zrobię to na odcinku, zrobię to teraz <clears throat> lecimy, już wiem gdzie. Do bazy Shield, na szybko. Jeszcze jej nie będziemy robić, ale idziemy coś zobaczyć. Jeśli to okaże się błędne, no to ja po prostu następnym uznam, że Sokowie skończyliśmy. Tam tylko została ta jedna rzecz. I jakoś ją po prostu później, może w następnym odcinku, jak się dowiem, to ja po prostu tam zacznę i to będzie ten klocek i tyle. A ten film nazwę Sokowia 2 na 2 już. Ale okej, jeszcze nie wiadomo, może jeszcze coś się uda. Co to w ogóle jest? Ja nie chciałem tutaj lecieć. O ja cię. To pewnie ma być Manhattan. Kurczę.
Ajajaj, no nie, no szybciej, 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 szybciej. Już bym skończył odcinek w tym momencie, ale no cóż, poradzić. Chcę to sprawdzić i sprawdzę. I sprawdzę. Nie tu, nie tu, nie tu. Gdzie jest Manhattan? Tu jest Manhattan, okej. Lecimy do Manhattanu, na Manhattan. To będzie jedna z tych najdłuższych lokacji, chyba najdłuższa w sumie nawet. Ale co to dla nas? Manhattan. Tam Manhattan. To jest łatwizna. <laughs> Dobra, zobaczymy. Jak na razie szybko lecimy tutaj, potem na górę do Helikariera, bo mam nadzieję, że gdzieś właśnie tutaj jest. No dawaj, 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 pojawiaj się ziemio, pojawiaj się ziemio, bo ileż można na ciebie czekać. No, no nie wierzę, no. Halo, ja tu wciąż jestem.
Criminal activity taking place at 12 o'clock. As in the direction, not the time. I mean, it's happening at the moment, but okay, and now you've changed direction.
O, jest. Dobra. Dolecę do niego? Powinienem. Chyba się uda. Bo w sumie jak inaczej na niego mam wejść. Ta, uda się. Jak nad chmurami, fajnie jestem. Dobra, szybko, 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 do 30 minut ten odcinek zrobię już. <laughs> Ale okej, lecimy. Tam wezmę, pójdę zobaczyć, czy są jakieś różnego typu odkurzacze tak zwane. No odkurzacze po prostu. No wiecie, o co mi chodzi, żeby ten szlam jakoś <laughs> posprzątać, bo coś z nim trzeba, da się na pewno zrobić, tylko nie za bardzo wiem co. Może w tym odcinku Manhattan zacząć. Ale tutaj chyba, ale tutaj dosyć spore. O ludzie, tu jest masa tego wszystkiego. Manhattan to jest robienia rzeczy, a rzeczy. To tak, no to jest taka już porządnie główna lokacja, tamta reszta rzeczy, tamta reszta lokacji to jest tylko takie, żeby były, a to już miazga. <laughs> Okej, w takim razie dobrze. No i tak, pomieszczenie kontrolne to chyba się w prawo szło, nie mam pojęcia, gdzie się szło, nawet nie wiem, czy to... Nie, w sumie pójdę w lewo, a co ja się będę. Tu nie mogę nawet iść. Tędy chyba, tak? Się wychodzi. Aj, dobra. No i tak, do przodu, jeśli się nie mylę. I w prawo gdzieś, bo ale pójdę w lewo. <laughs>
Maybe I should just call Dr. Cho. No. I can handle this.
A może... Nie, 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 nie. Chciałem powiedzieć, a może zacząć robić ten Manhattan już w tym odcinku, ale myślę, że jednak zacznę się z nim bawić tutaj, ale dopiero gdy skończymy wszystkie te poboczniejsze bardziej. Okej, nie wiem, czy to jest to, co chcę znaleźć, czy to jest w tym miejscu, ale sprawdź, tutaj mamy... Aha, tutaj mamy komiksy, znaczy tutaj mamy to, co... to coś, o co chodzi z... <laughs> No ta, nic co powiedzieć. O co chodzi z mini zestawami po prostu, o, właśnie tak. Dobra, tutaj co jest ogólnie? Już nie pamiętam, aha. Złote klocki. Monety teraz 2 tylko milion kosztują. Aha, czyli mogę wydać kasę do miliona albo na monetę za 4 do 2 milionów. No nie wiem. Przebranie, nie, dobra. To już zostawiam w spokoju. Lecę dalej, dalej, dalej. Dalej. Co jest tutaj? Świetnie. Tu chyba.
The level 7 agents would like to remind the level 6 agents that the level 7 staff room is out of bounds to the level 6 agents. Don't want to have to report you, but we will if it happens again.
No to nie tutaj. <laughs> Więc gdzie w takim razie się te postacie tworzyło? <laughs> Niech mi ktoś powie. O, ja cię. Już coś zniszczyłem, dramat dla mnie. Dobra, centrum wywiadu to nie, no a tutaj coś po prawej. O! Jest! Pięknie, mamy. Dobra, fajnie. No i sprawdźmy, czy mam tutaj jakieś... Mam tutaj cokolwiek podobnego do... Gdzie są te bronie? Pałeczka czarnej wdowy. No nie mam tutaj odblokowanych. No i super. To jest moja A jakby co, okej. Dobra, zostawiamy to w spokoju. Aha. No dobra, w takim razie ja w następnym odcinku zacznę o tej Sokowie, jeśli mi się uda, a jeśli nie, no to nie. Coś pomyślę po prostu i tyle. Więc okej, jeśli odcinek wam się spodobał, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, na fanpage'a, trzymajcie się, cześć!
Maybe you should start charging for your services. Don't let the director know I said that.